Wioska Afitos w greckim regionie wypoczynkowym Chalkidiki. Zazwyczaj już od kwietnia tętni tu życie, ale w tym roku koronawirus pokrzyżował plany turystom z całego świata. Początek sezonu był martwy i nic nie wskazuje na to, że będzie lepiej. Spotkać można jedynie kilku odwiedzających, większość to turyści przyjeżdżający na jeden dzień z pobliskich Salonik. Kawiarnie i restauracje świecą pustkami, dla właścicieli oznaczać to może jedno – bankructwo. Nikt w regionie nie uporał się jeszcze z kryzysem, wszyscy czekają na rozwój wydarzeń.
Απλά εγώ πιστεύω φέτος θα είναι μια καταστροφική χρονιά.
Myślę, że ten rok będzie dla nas prawdziwą katastrofą.
Δεν θα έρθει κανείς.
Nikt nie przyjedzie?
Θα έρθουν. Θα έρθουν κάποιοι, αλλά πολύ λίγος κόσμος σε σχέση με αυτά που είχαμε τα τελευταία χρόνια.
Ktoś na pewno, ale bardzo niewielu w porównaniu z poprzednimi latami. Grecja czeka więc na gości. Otwarte są hotele skrupulatnie przestrzegające rygorystycznych zasad higieny. Wszystkie powierzchnie są dokładnie czyszczone parą wodną, a następnie dezynfekowane. Obowiązuje też noszenie maseczek, zachowanie dystansu i częsta dezynfekcja rąk. Ateny wydały 22-stronnicowy dokument z wytycznymi dla przemysłu hotelarskiego i restauracyjnego. W czasach pandemii nie ma mowy o beztroskim życiu. Teraz nawet rutynowe otwarcie kawiarni czy zrobienie kawy staje się dla pracowników wyzwaniem, ale czego się nie robi dla turystów.
Αρκετές κρατήσεις, αλλά λόγω της ανασφάλειας που υπάρχει και λόγω ακριβώς των δυσκολιών με τις αερομεταφορές, δεν ξέρουμε αν τελικά καταφέρουν οι πελάτες μας να έρθουν στον προορισμό τους.
Mamy wiele rezerwacji, ale ze względu na niepewność i ograniczenia w podróży nie wiemy, czy goście naprawdę przyjadą. Ludzie chcą podróżować, mówią nam, jeśli będziemy mogli, to przyjedziemy. Aby wiązać koniec z końcem, właściciel hotelu potrzebuje co najmniej 50% obłożenia. Kolejne dni i tygodnie pokażą, czy rezerwacje będą zrealizowane i czy ostatecznie zostanie coś w kasie. Puste plaże z kolei oznaczać mogą dla Greków kolejny kryzys finansowy, być może nawet większy od tego sprzed kilku lat.